Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Sejm the Game. To co, wchodzimy, nie? O, przeszukaj od razu na wejściu. Pieniądze, dycha. W kwiatach może coś jest? Nie? Kapli Center. Okej, świeżo, polerowane, nie wchodzić, łańcuch też polerowany. Dobra, zobaczmy tutaj. Boże krówki. Ten coś... Nie? Tu. Woda święcona. Teraz również w wersji 0. Czy ten coś będzie skrywał? Nie. Z tym nie można pogadać. Dobra, wejdźmy, zobaczmy, rozejrzyjmy się. Safari tu. A, to jest tu. Dobra, już wiem. Ok. Żubr? Tutaj? No dobra, no. Pójdziemy, zobaczymy, co tutaj się świeci. Dobra, samochodu nie weźmiemy. Wracamy do środka. To idziemy na drugą stronę. Najpierw tutaj na dole. O, tutaj przeszukaj. Olejek o zapachu bergamotki, ostatnie namaszczenie. Tutaj te kwiaty nic nie dają. Dobra, wchodzimy tu, zobaczymy.
Panie Boże, nie proszę o nic dla siebie, mam już wiele. Ale daj, żeby te lewaki sobie głupie ryje rozwaliły. Amen. O, szczęść Boże, któż to zawitał w me skromne progi? Toż to ten zdolny młodzian, co doprowadził do upadku konfrontacji i powiększył moje statko jak nigdy.
Ojcze dyrektorze, z pokorą i czcią
Dobra, dobra, młody, już ja znam te wasze numery, nie przesadzaj z tym świętojebliwym tonem, tylko mów wprost.
chcę poparcia dla Rydzyja.
Ha, konkret, to lubię. Widzisz, jestem przede wszystkim człowiekiem interesu i wiary. Współpracuję z dawna z pewną partią polityczną, zresztą z sukcesami.
Ale nie jestem sentymentalny. Powiedz, synu, czy jesteś wierzący?
Wierzę, że się dogadamy. Jestem gotów zrobić wiele, żeby zasłużyć na ojca zaufanie.
Dobrze, to może tak. Za chwilę zaczynamy audycję na żywo. Idź tam, synu, i pokaż, że masz medialne powołanie. Jak dobrze pójdzie, pomyślimy, co dalej.
No i dobra. Zanim pójdziemy dalej, to oczywiście zobaczmy zestaw kolęd, cukierki odpustowe, łzy lewaka. No tam to chyba nie przejdziemy. Ale zobaczmy tutaj zaś jeszcze. O, na kominku. Ale to chyba by było za duże świętokradztwo, co? Dzwonek ministranta. Musimy go chyba stąd wywabić, żeby... A nie. O, stówka wpadła. No dobra. To lecimy na coś tam, tak? Na telekonferencję. Dobra, rozejrzyjmy się tutaj, bo może... Oranżada komunijna. Wow! Bransoletka I love Radio Rydzyja. Dobra, tam nie będziemy wchodzić. Bo coś mi się widzi, że... A, studio tam jest, tak?
Yo, yo, yo. Spróbuj gazowanej wody święconej, wyczesana opcja na orzeźwienie podczas oazy. Czego to ludzie nie wymyślą?
No to weźmiemy. Gazowana woda święcona. Jeszcze coś? Dwie wody święcone, czyli coś się może tutaj przydać. Grający znicz. 5 złotych. To słabo. Kaplica. Dobra, idziemy do sali nagrań. Studio. Kaplicenter. Dobra, idziemy do studia.
No i tu. Figurka Maryi. Woda święcona, reżyseria. Dobra, wejdźmy. Może coś tam się uda po tego, ale pewnie coś tutaj będzie trzeba zrobić, tak? Bo tutaj teraz to na razie nic nie tego. Dobra. Cisza, nagranie. Dobra, mamy porozmawiać.
Szczęść Boże, drodzy radiosłuchacze, witamy Was serdecznie w naszej cotygodniowej audycji Tak jak Pan Jezus powiedział. Dziś w studiu gość wyjątkowy, polityk nowej, dynamicznie rozwijającej się partii w polskim parlamencie. Będzie odpowiadał na Wasze pytania i miejmy nadzieję dawał świadectwo wiary. Otwieramy linię i czekamy na telefony.
No, aż czekam.
Poluny, to ten, koleżanka z kółka różańcowego niedawno opowiadała mi, że znajomy kuzyna jej chrześnicy się zaszczepił na polio i potem umarł. Po 20 latach. Co prawda się utopił, ale dalej mam pewne wątpliwości. Co pan na to?
Ja, droga pani, zawsze w chwilach zwątpienia sięgam do Biblii.
Dobra, zobaczmy to.
A gdzie w Biblii pisze o szczepionkach? Nigdzie. Otóż to.
Panie kochany, postawili u nas we wsi taki ogromny maszt sierendie. I ja nie wiem, co się dzieje, ale jak mam za długo okno otwarte, to mi to promieniowanie normalnie faluje w mieszkaniu. I potem się od ścian odbija. Czy pan by tego nie zakazał w pizdu?
Dobra.
Gdyby to ode mnie zależało, już dawno ten maszt leżałby obalony jak złoty cierec, a jego anteny byśmy przetopili na różańce.
No, musimy odpowiadać tak, jakby...
Halo? Szczęść Boże. Wnuk mi mówił, że w szkole ich uczą, że kobieta nie musi zajmować się domem. To ja się pytam się, samo się posprząta i pogotuje? Już się im za przeproszenie w domach poprzewracało.
Nie, no.
To się w głowie nie mieści.
Wiadomo, że trzeba, tak powiem, wartościami chrześcijańskimi operować, nie?
Kobieta, która nie zajmuje się domem, to jak ksiądz bez baby, bez koloratki. Niby może istnieć, ale to niezgodne z naturą.
Ja to, panie redaktorzu, do tych chłopolubów nic nie mam, nawet szacunku, więc wolę się upewnić, czy pan też przypadkiem nie popierasz tych całych, jak to się mówi, związków partnerskich?
Nie, no skąd?
Pani droga, dla mnie zawsze świętym równaniem będzie chłopak plus dziewczyna równa się normalna rodzina.
Halo, szczęść Boże! Mój wnuczek był w zeszły piątek na spowiedzi świętej i zupełnie przypadkowo podsłuchałam, jak mu wikariusz w konfesjonale mówił coś o jakiejś masturbacji. Co to właściwie jest, jakaś modlitwa?
<laughs> Dobra.
Pani lepiej przejrzy komputer synka, a jeśli nie daj Boże klawiatura się klei, to niech pani wie, że się już nim diabeł interesuje.
Nie.
Coś mi znajomo brzmi pana głos, ale mniejsza. Nie lubię owijać w bawełnę, więc przejdę od razu do rzeczy. Czy zgadzasz się pan ze słuszną tezą, że święty Jan Paweł II był największym Polakiem w historii Polski?
Oczywiście.
Oczywiście, że był największym Polakiem. Gdyby Jezus był Polakiem, to byłby drugi za papieżem.
Tak mnie, proszę szanownego pana, już denerwuje to prześladowanie katolików w naszym kraju, że aż bym była za reaktywowaniem inkwizycji. I w związku z tym moje pytanie. Na jaką torturę by pan skazał tych, co każą zdejmować krzyże w miejscach publicznych?
<laughs> Do innych parafii.
Skazałbym ich na najcięższą karę znaną polskiemu kościołowi. Przeniósłbym ich do innej parafii.
W głosie ostatniej rozmówczyni wyczuwam dużo napięcia, więc może dla rozluźnienia atmosfery zapytam, która stacja drogi krzyżowej jest pana ulubioną? Moja to 12. Jezus umiera na krzyżu.
Moja ulubiona to ta, gdy Pan Jezus upada, bo przypominam sobie wtedy sytuację, kiedy pijany Rodzyn upadł i sobie głupi ryj rozwalił.
Yeah.
Halo? Szczęść Boże. Trzy słowa do ojca prowadzącego. Ci w d***.
O, widzę, że się pan ładnie przedstawił przed słuchaczami, milionom słuchaczy.
No i gituwa.
<laughs> No, to mamy chyba załatwione, nie? U ojca Ryzyka.
Matko łasko, Gierzmałtowsko, to on, to ten kawalier z radia.
Jaki chudziutki, czym was tam karmią w tym Sejmie?
Szanowna pani, dziękuję, ale naprawdę nie trzeba.
A trzeba, trzeba, żeby nam ta bisowska młodzież rosła silna i zdrowa.
Ale ja nie jestem z BiS-u.
Że co? A to kto pozwolił lewakowi gadać w Radiu Rydzyja?
Zaraz, zaraz, to, że nie jestem z BiS-u, to od razu lewak?
O Boże, czyli od pluska. Brać go! Nie będziesz dzieci nam Germanii po miocie czarci.
<laughs> A myślałem, że będą nas karmić, a oni nas tutaj... Ja nie mogę. Ech. <clears throat> No, dobra, ja na razie tutaj... Czekajcie, przeniosę się tu. I zakończmy turę. Tym się zbliżymy i się oczywiście podzielimy. Dobra, niech stanie sobie tu. I oczywiście zakończ turę. Ty stój jak stoisz. A ty się może tutaj przysuń. O, żeż ty! Co to jest? Ochrona, co? Dobra. To my to sobie tutaj motywację dajmy. Cyk. No i dobra. I zakończmy turę. Dobra, na razie niech stąd stoi. Tego dajmy tu. A ty, czekajcie, jak on tutaj. Tak źle i tak niedobrze. Nie, dobra. To zakończ turę. Kwachu, dawaj tu. Ej, no bo im nie będzie spadało. Kurde.
Dobra, ja bym poszedł tutaj. Do babeczki. Tutaj na razie. Cyk. Jeszcze raz. Poszło. I dobra, i stój tam. Ty też. Cyk i zdejmij. I jeszcze raz. Dobra, i stój. Ja bym tym zrobił tak. I sięgnie, sięgnie. I cyk. Dobra. To bym podszedł, sieknął. I na razie tyle. Dobra, ty sobie podejdź tu. Zadrinkuj. I dawaj tutaj. Ciach. No i dobra, i by było na tyle.
Amuj!
Oż.
Chryste Panie, śmierdzi bardziej niż w kolejce u ortopedy, a babcia mówiła, że to się pije albo smaruje. Masz farta, że nie padłeś trupem na miejscu.
O. Dobra, my podchodzimy do niej. I ją tutaj... Kurde, trzeba ją jakoś tutaj... Tego, co tu daje. Efekt kolców na jedną turę. <clears throat> Efekt kolców to jest na dwie tury. A tu punkty akcji. Tu dwa punkty akcji. I tu dwa punkty akcji. Dobra. Tu i jeszcze dwa. I lejemy. I lejemy. I starczy.
Dobra, podejdź no synek. I dawaj ją. Dobra, cyk. Przywróćmy sobie punkty akcji. 2. I ciach. No i dobra, i zakończmy turę. Dawaj, leżysz. Dobra, i ty podejdź tutaj do niej. I... A ta się naelektryzowała. No, Hołownia będzie, ma pecha. Dobra, babcia. Cyk. Ja bym się tu jeszcze jeden punkt akcji przywrócił. I po babci. Teraz tak, ty. Ty nie, ty jeszcze masz punkt akcji. Dobra, zakończmy turę. Teraz ty. Dawaj ją. Cyk. I starczy. Dobra, dawaj, cyk. Może się trochę ulecz. Co to jest? 25. Pokarm dla rybek. To co daje? Godności 75. Akcji 3. Nie, no to za dużo. Godności 50%. A Boże krówki? Też 50%. Dobra, nie będą Boże krówki. I dawaj jeszcze ją, cyk. O! Oj! Hołownia, masz pecha. To my tu. Nie kończ tury, brakuje nam punktów. Co to daje? Dobra, zobaczmy.
O. Teraz tak, ty. Cyk ją. I dobra, i zakończ turę. Zakończ turę. I ty ją wykończysz i będzie dobrze. I super. I ty się przenieś do tego. Ty ją tutaj cyk. No i dobra, i koniec. Dobra. No. Dobra. I ciach. Dobra, zakończmy tą turę. A ty tutaj podejdź. No i tyle było. Tutaj ściągamy. Super. No i kończymy turę. Tu ciach. Się jeszcze elektryzowała, to wredna sucz. Ja to bym sobie tutaj... Aż poczekajcie. Najpierw ją ciachniemy. Przywróćmy sobie nawet chipsami punkty godności 25%. Tutaj zabieramy się za damulkę. Ostatnia z rodu. Ty się może trochę ulecz. Co on daje? 50%. Dobra. No i dobra. I teraz ja. Wkraczamy tutaj na salony. No i jedziemy babkę. Tak na 4 baty, nie? No i myślę, że to będzie ostatnia runda i właśnie super. Wróć porozmawiać z ojcem dyrektorem. Dobra, no to idziemy porozmawiać, nie?
Mam nadzieję, że trafię do niego. Dobra, i tutaj Kapli Center. Zejdź. On był chyba tutaj z tej strony, nie? Dobra, pogadajmy. Jak biznesmen z biznesmenem.
Chwała Panu! Audycja wzorcowa, tyle telefonów, tyle emocji. Datki skoczyły o 20%.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Ze smutkiem zauważam, że współczesny Kościół trzeszczy w szwach. Ludzie odchodzą, a my co? Wciąż te same pieśni, te same maleńkie tace. A świat się zmienia. Dziś nawet nie można z Murzyna zażartować, bo zaraz krzyczą, że rasizm. Dlatego w Radiu Rydzyja działamy nowocześnie. Przyszłość już puka do drzwi i my je otworzymy. Niech pan sam zobaczy. Zapraszam do prototypu nowej przestrzeni wiary, Kapli Center. Do zobaczenia na miejscu, panie przewodniczący.
No, to Kapli Center będzie już w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek się Wam podobał. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do Was, a ja, jak zwykle, zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej!